Siemaneczko, ja jestem Agentix. Dzisiaj będę grać w Bedwarsy na solówkach i tak, i spróbuję wygrać po prostu gierkę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że mi się jednak to uda, bo tutaj są mega dobrzy ziomkowie. No chyba sami widzicie, jak ktoś już na mnie leci na samym początku i próbuje mnie zniszczyć, no to jest już chyba ogarnięty, bo nie leci jakoś powolutku, tylko od razu, ale dobra, ja jestem chyba jednak lepszy troszkę. Elo, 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 elo. Niszczymy go, dobra, sam początek i on od razu chce nas rozwalać. Czemu to nie wiem, ale no, chyba ma taką jakąś chęć. Zobaczcie, co on zrobił, wow, to było dziwne dla mnie, bo tak podbiegł w dziwny sposób i skoczył, ale troszkę słabo, tak, no jednak jak się wbija tak, jak niszczy i nic nie potrafi więcej, no to nie jest się najlepszy. Myślałem, że to ogarnięty przeciwnik będzie, tutaj będzie spoczko fair play walka, a on jednak tylko, żeby mnie zrzucić się stara, bo nic nie potrafi. No to takich gościów nie szanuję, ja lecę sobie tędy i mu niszczę łóżko. Elo, elo ziomuś, ty też możesz próbować w sumie na mnie podbić, ale wątpię, że ci to wyjdzie jakoś. Ja cię rozwalam, siemka, siemka. I tak się niszczy przeciwników, którzy cię potrafią fair play tutaj jakoś zagrać, tylko niech nubek się starają bardziej. Pyk, pyk, jeszcze żelazny mieczyk kupisz, jak go cię rozwalę. Kurczę, było blisko, 1 HP, ale i tak praktycznie go zniszczyłem, więc jeden raz mu podbiję, on nie żyje tutaj. No ziomek, to było bardzo niesprawiedliwe takie zagranie. Od ciebie. O nie, to było nie fair troszkę. O nie, nie. Ty, ej, zobaczcie, co on robi. W ogóle teraz będzie zwiewał, bo nic więcej też nie potrafi. Ja skoczę sobie i niech sobie buduje się, buduj się gdzie chcesz i tak w końcu ktoś ciebie zniszczy. A w tym momencie wy możecie zostawić czerwony przycisk tam na dole oraz zaznaczyć dzwoneczek. Tak, dzwoneczek jest bardzo ważny, ponieważ wtedy dostajecie powiadomionka, co jest chyba spoczko opcją, dostawać powiadomionkę o nowych filmikach. I tak, gdzie ja w tym momencie powinienem polecieć? Chyba na niego jednak, mimo wszystko na niego. On chce pewnie, zobaczcie, on teraz sobie pójdzie tędy, tędy i tu się wróci do mnie jakoś. Liczy, że ja chyba głupi jestem, chyba tak on myśli. No, ale troszkę chyba się pomyli, no co nie, ty tutaj masz deda, ziomu. Choć dajmy mu pozbierać emeraldy, może wtedy będę mieć ich więcej, będzie całkiem spoczko opcja, żeby mieć więcej emsów niż on, XD. To będzie genialne, jak on tutaj mi tylko emsy pozbiera i się wróci. O nie, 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 ty tutaj możesz próbować co chcesz zrobić i tak przegrasz, ziomek. Ja do ciebie nawet od góry mogę w ten sposób podbić. Ty, ale on nie ma szans, wy chyba sami widzicie, on coś próbuje zrobić, a mu nic nie wyjdzie totalnie. <laughs> Haha, elo, tak kończą frajerzy. <laughs> Haha, nie, to było tak dobre. Teraz się roześmiałem totalnie.
X, D, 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 D. Okej, ja tutaj muszę sobie w ogóle klocków troszkę wykopać, bo inaczej się nie wrócę, ale to nie będzie jakiś wielki problem to zrobić, więc za chwilę będę się już wracał tak po prostu do bazy. O, czy ten gościu próbuje na mnie polecieć? Chyba tak, ale do tego nie jestem pewien. Czy on... On bardziej emsy woli zebrać. Ja mogę już tutaj je odnieść i tyle. Elo, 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 ziomek, ty będziesz tutaj próbować je zebrać, a ich nie będzie już od tygodnia tutaj w okolicy. Nie, nie gadaj, że on na mnie leci. Nie. Ziomek, weź mnie zostaw, proszę. Proszę, gościu, gościu, nie hitniesz mnie, nie ma mowy. No, no, <laughs> to było dobre. Tutaj się powybijali, jakoś mi dali przeżyć. Nice. Nice, dzięki temu będę mieć już obsydian i 100% wygraną. No, gościu, z obsem przegrać to tak ciężko dosyć. Pyk, ja sobie skaczę, mogę zrobić co chcę, mogę się nawet po pokoju przejść, wrócić i będzie i tak wygrana arenka. <laughs> Okej. Ile mi tutaj brakuje w sumie tego dosyć? Mam równą nawet, tak, żeby kupić do tego refila. O, nice. Do tego nie, to jest już zestaw po prostu mistrza. Mistrza, nawet całe łóżko nie miał budowane, TNT sobie kupuję, wysadzam to. Wow, to tu się dzieje, nie mam słów troszkę. Pyk, pyk, pyk. O, mam sporo klocków, żeby to zabudować. Więc mogę zrobić tak, żeby myśleli, że tutaj żadnego obsa nie ma oczywiście i będą takie mieli XD jak się wkopią. Aha, tu jest obsydian. Tu jest obsydian, sobie pomyślą pewnie. Jak się wkopią. I taki, no, oni będą mega zdziwieni, ale będzie śmiesznie. O, dobra. Gdzie ja powinienem pójść w ogóle? Chyba do tego czerwonego. Czerwonego pójdę w tym momencie. Pyk, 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 pyk. Cioch, cioch, cioch. I zaraz u niego będę i go spróbuję zniszczyć. To byłoby spoko, gdybym go całego rozwalił tutaj. I on by gdzie mógł już w zasadzie podać. O. Nice, nice, nice gościu. Ja cię niszczę z łapki, nawet TNT nie używam. Pyk, pyk. Elo. Elo, ziomuś. Ja do ciebie na środku tam wbiję, zobaczymy, czy ty myślisz, że ty mi możesz wbić bez żadnego kilofa? O ty, co ty, musisz się wykoksić najpierw, żeby do mnie polecieć. On chce wlecieć tamtędy, więc ja mu troszkę utrudnię. Patrzcie na to, jak to trafi. Nie, nie ma szans, ale ja mogę się zawsze wrócić do mojej bazy, nawet naokoło, bo starczy mi czasu, zanim on kupi sobie kilof, się wykoksi, tam wiecie, te sprawy.
Okej. Nie wiem, czy on już jest u mnie w bazie, bo nie mam pułapki, ale chyba tak. Nie wiem, czy wie, że mam obsydian, czy nie wie, ale raczej nie. Dobra. A, jeden fireball. Pyk. I ziomek, ty tutaj leżysz. Szczerze, leżysz po prostu. Pyk. Nice. Rozwaliłem go mimo tego, że miał lepsze itemki, czyli całkiem spoko. Teraz ja kupiłem do tego sharpness, jeszcze dwa refilki, TNT kolejne. Nie stać mi niestety na fireballa, co z chęcią bym sobie kupił, ale nie jest to potrzebne. I w tym momencie mogę polecieć na Aqua, który jest ostatnim przeciwnikiem, który posiada jeszcze łóżeczko tutaj. O! Więc jak zniszczę mu łóżko, no to już wygrana jest na pewno tutaj jakoś. Bo nie sądzę, żeby ktoś mnie rozwalił. No oczywiście jakieś szanse mają, ale są bardzo małe. Pyk, pyk, pyk. Ja powinienem teraz jakoś tędy Nie wiem, czy pierw na żółtego iść, czy na Aqua, ale wydaje mi się, że jednak Aquę, bo on będzie atakować na pewno. W ogóle jakie on ma łóżko duże, lol. Duże ma to łóżeczko, ale postaram się mu je rozwalić przez TNT. On ma secika, więc obsydianu nie powinien mieć, ale wszystko jest możliwe. Nice! Jakiego tylko zniszczyłem tutaj. <laughs> TNT go zniszczyło. XD. XD, to było genialne. TNT zniszczyć gościa. Nie wierzę. Nie sądziłem, że to się uda. Dlatego poczekajcie. Nie, nie sądziłem serio, że to się uda. Nie, ja chciałem gościa to tak w ciekawy sposób zniszczyć i mi się nie udało. Blisko było do tego bardzo. Ale myślę, że za chwilę jak polecę, to zniszczę go ostatecznie. Nie chciało mi się już jakoś kombinować. Chciałem go po prostu zrzucić. Zabić dwóch ziomków w zasadzie używając po prostu TNT. To byłby kozak, ale niestety tak nie było. Więc ja muszę tutaj jeszcze raz pobiec. Ja muszę jakoś jeszcze raz pobiec, tutaj gościu cię zniszczyć. Ale już jak podbiję to ostateczny raz i tyle. Tyle. Lecimy tutaj. Mam już łuczek, więc z łuku też mogę go wykosić jakoś. A z łuczek jest spoko chyba opcją na Bedwarsach. Tak mi się wydaje. Pyk, pyk, pyk. Gdzie on jest? Totalnie nie mam pojęcia, czy on nadal kampi się w tym miejscu, co był, czy gdzieś indziej się może udał. O nie, już cię widzę, już cię widzę, ziomek. Myślę, że spadnę teraz nawet. Ale mam plan. Ej, uda mi się go zabić. Zabiję go chyba. Nie. Chciałem go z łuku jakoś trafić, ale dopiero teraz będę mieć okazję może. Ej, serio, ciężko jest z nim. On kombinuje tylko jak wygrać. Pewnie teraz załatwił sobie już secika, bo zbierał emsy.
Zaraz go podglądnę tutaj. Może on się nie ogarnie, którędy ja wbijam. Nie, on wie. On ma do tego secika, ale. Ma też deda chyba. Czy masz deda, czy nie? Rozwalę go całego. Nice, udało mi się go zniszczyć, więc całkiem spoko. Jak dla mnie i tak, ja wam w tym momencie bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie odcineczka do końca. Oczywiście nie zapomnijcie strzelić subskrypcji tam na dole, taki czerwony przycisk i zaznaczyć dzwoneczka. Ja byłem Agentix i to byłoby na tyle. Elo.